żadna tak nie świeciła. Na dzieciątko spogląda, dobrych snów życzy mu. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na na na. Prowadź nas, gwiazdo, przez wieś i miasto, do maleńkiego, co Panem jest, mamy dla niego miłości dar, słodszy nad miód, ciepły jak chleb. Świeci nam gwiazda miła, żadna tak nie świeciła. Na dzieciątko spogląda, dobrych snów życzy mu. Świeci nam gwiazda miła, żadna tak nie świeciła. Nad stajenką ubogą, tam gdzie śpi mały Bóg. Świeci nam gwiazda miła, żadna tak nie świeciła. Na dzieciątko spogląda, dobrych snów życzy mu. Świeci nam gwiazda miła, żadna tak nie świeciła. Nad stajenką ubogą, tam gdzie śpi mały Bóg. Na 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 na. Mm.
Wystali się prędzej gubić pacierza, na tubę, na Maćka i na Kazimierza. Wystali się prędzej gubić pacierza. Popatrzyście piękną drogą, gdzie widzieli jasną drogą. W Betlejem miasteczku, gdzie dziecię było, które się dla wszystkich na świat zjawiło. W Betlejem miasteczku, gdzie dziecię było, które się dla wszystkich na świat zjawiło.
Czas spokoju, czas radości, czas nadziei i miłości, czas dziwny, inny niż pozostałe dni w roku, czas świąt Bożego Narodzenia.
Za oknami biało, cicho, niebo rozświetlone, a tu u nas błyszczą kolorowe światełka. Stoi symboliczna choinka, żłóbek. Jest cicha noc, święta noc, a wokół rozbrzmiewa kolęda.
Bardzo dziękujemy wszystkim za wspólne kolędowanie i pragniemy złożyć Wam ciepłe i serdeczne życzenia, by w Waszych domach gościły miłość, życzliwość i nadzieja.
Niech światło choinki, symbolu radości z narodzenia Jezusa, oświetla zawsze wasze życie i pozwala odnaleźć właściwą drogę, a przez cały rok niech was wszystko łączy, a nic nie dzieli.
Mario, czy już wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr? Że dałaś życie temu, kto tobie życie da? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek ma wybawić Nas od złego. Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna? Że patrząc w jego oczy, najświętszą widzisz twarz. Mario. Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia dar. Chromemu krok, niememu pieśń przynosi Chrystus Pan. Mario, czy ty wiesz, kim naprawdę jest maleńki twój bohater? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia on rządzić będzie światem? Czy ty wiesz, że to właśnie on pokona grzech i śmierć? Dziecko śpiące w twych ramionach na imię ma Jan Jezus. Szanowni Państwo, mam teraz przyjemność przedstawić dla Państwa tych, którzy dzisiaj dla Państwa grali i śpiewali. Zespół instrumentalny składa się na pierwszych skrzypcach Oliwia Miś, wielkie brawa. Na drugich skrzypcach Magdalena Różycka, brawa. Na altówce grała dla Państwa Sara Murzyn. Na saksofonie Joanna Żurawska. Na klarnecie Joanna Jaworska. Również na klarnecie grał Mateusz Nowak. Na waltorni Eryk Miś. I dwie przepiękne wiolonczelistki, Maja Kupiec i Aleksandra Różycka.
Niezawodny na perkusji Jan Białas. Wielkie brawa. Na instrumentach klawiszowych Nikola Czupryna. Wielkie brawa. I Aleksandra Białas. Na gitarze elektrycznej grała Gabrysia Brożek. Wielkie brawa. I cały zespół gitarowy pod przewodnictwem pani Lidii Kawy. Wielkie brawa. Śpiewały również dwie nasze e, gwiazdeczki, Oliwia Miś i Natalia Michalska. I chór zespołu szkół w Lisiej Górze z solistami Damian Maziarz, Gabrysia Gniewek, Izabela Nawój, Zuzanna Nawój, Liliana Lulek, Magdalena Radoń, Alicja Merchut i Agnieszka Żołądź. Wielkie brawa. Wiersze recytowali, którzy mnie nie zmienia, proszę się ukłonić. Wiktoria, Madzia, Karol, Sylwia, Gabrysia, Julek, Ola, Regina, Julka i Angelika. Wielkie brawa. Nad sprzętem i nagłośnieniem czuwali Krystian Marek i Dominik Kotapka, a całość prowadzili Aleksandra Kotapka i Marcin Kamykowski. Wielkie brawa. I jeszcze Jezus i Maryja w szopce. Dziękuję.
I pastuszkowie. Wielkie brawa. Pozwolicie Państwo, że zwrócę się do moich podopiecznych. Wielkie ukłony, wielkie ukłony i wielkie brawa. Naprawdę wielkie brawa. Bardzo serdecznie dziękuję Wam. Dziękuję też paniom, które nadzorowały dzisiejsze przygotowanie dzisiejszego koncertu. Pani Beacie Chrobak, pani Małgorzacie Wielgus, pani Lidii Kawy.
I wszystkim tym, którzy pomagali w dekoracji, w tym, aby dzisiaj ten koncert mógł się odbyć, jeszcze raz wielkie brawa i podziękowania. Dziękuję też rodzicom. Proszę Państwa, gdyby nie Wy, nie byłoby tego zespołu, gdyby nie było Waszego zaangażowania, gdyby nie było Waszego czasu poświęconego, nie byłoby tego zespołu. Dziękuję Wam za współpracę z nami, z dyrekcją, z nauczycielami. Myślę, że to widać dzisiaj na dzisiejszym koncercie, że jakoś się dogadujemy i idziemy do przodu i myślę, że spotkamy się na pewno za rok na takim samym koncercie i będzie nas może więcej. Może zaprosicie Państwa te osoby, które dzisiaj nie były, ale jeszcze mamy rok na przygotowanie. Na pewno mogę obiecać, że zespół się na pewno powiększy po dzisiejszym koncercie, bo co roku się powiększa. Jeszcze raz dziękuję bardzo i korzystając z okazji, chciałbym Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji no, tego roku, który, dwa tysiące szesnastego roku, którego weszliśmy w tej chwili. Życzyć przede wszystkim dużo zdrowia, spełnienia marzeń, błogosławieństwa Bożego i żebyśmy się zawsze tutaj spotykali w tak dobrych humorach. Dziękuję bardzo. Oddaję głos panu wójtowi.
Szanowni Państwo, witam jeszcze raz serdecznie. Rzeczywiście myślę, że patrząc na frekwencję, którą tutaj mieliśmy rok temu na pierwszym koncercie i porównując do tego, co widzimy dziś, jest nas, myślę, że znacznie, znacznie więcej. Myślę, że już jest jakby oczywiste, że ten koncert w zbliżonym do tego dzisiejszego terminu stanie się koncertem rokrocznym, że będziemy się tu spotykać na tak wspaniałym koncercie noworocznym co roku. Szanowni Państwo, ja dołączam się do podziękowań dyrektora na ręce rodziców i grona pedagogicznego za przygotowanie tego wspaniałego koncertu, dbanie o rozwój naszej zdolnej młodzieży, ale przede wszystkim dziękuję Wam, droga młodzieży, za to, że jesteście, że jesteście tak pięknie przygotowani, że jesteście zdolni, że pracujecie nad sobą i że możemy my jako mieszkańcy gminy spotykać się tutaj co roku i mieć taką ucztę dla duszy jak dzisiaj. Wielkie brawa jeszcze raz dla naszej młodzieży.
Szanowni Państwo, e, korzystając z okazji, widzicie, że mam naklejone serduszko Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, więc e, nie tylko dzisiaj gramy w Lisiej Górze, ale gramy w całej Polsce. Gra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Ja pragnę jakby zaapelować i poprosić, jeżeli ktoś jeszcze dzisiaj nie wsparł, a może wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, o chociaż symboliczny datek. Są gdzieś tutaj wolontariusze. Bardzo proszę, abyśmy pomogli, bo to jest również piękna e, orkiestra, która gra od wielu lat i nam pomaga. I kończąc, żeby nie przedłużać, proszę Państwa, korzystając z okazji, że jesteśmy na początku nowego roku, chciałbym Państwu życzyć, aby to był rok przynajmniej nie gorszy niż tamten poprzedni, aby był lepszy, aby spełniło się w nim chociaż część Państwa marzeń, a problemy, troski, z którymi się spotkacie, bo niewątpliwie tak będzie, abyście mogli Państwo pokonywać je pozytywnie, aby na Waszych twarzach jak najczęściej gościł uśmiech, aby to był dobry rok. Życzę naprawdę pięknego dwa tysiące szesnastego roku. Dziękuję pięknie. Wszystkiego dobrego.
Proszę Państwa, tak jak w tamtym roku, w tym roku też musimy sprawdzić pedagogów. Oczywiście dzieci pokazały się z pięknej strony, więc ja wzywam wszystkich do tablicy, do zaśpiewania kolędy na koniec. Myślę, że Państwo nam pomożecie, gdyby nam coś nie wychodziło. Zapraszam wszystkich pedagogów na środek. W tamtym roku pomagał nam pan wójt, więc zapraszam tutaj. Żona też, słyszałem, ma dobry głos, pan y, wójt też.
Dziękujemy. Myślę, że na jakąś trójkę zasłużyliśmy. <laughs> Dziękujemy bardzo.